W poprzedniej kolejce to właśnie Wysokiński pięknie piętą zgrał od razu bez przyjęcia i potem już przy kolejnym kontakcie padł gol. Wycofana piłka, popatrzmy, a Arasa, Arasa! Ależ się zabawił!
Ale się zabawił Arasa w polu karnym. No troszkę podobna akcja do tego, co zaproponował nam ŁKS w meczu z Wartą. Tu był Młynarczyk, a tutaj ten, którego tak chwaliliśmy i to nie na prawej stronie. Uzupełnił miejsce za plecami napastnika. No przepiękna bramka. Chrobry może żałować karnego, ale ŁKS reaguje w bardzo dobry sposób.
Junior Barcelony, Saragosy, Majorki B. Przychodzi z czwartej ligi i się dzisiaj po raz kolejny bawi. Lewa noga. Arasa ma trochę miejsca, ruszył Dankowski, poczekał. Chyba trzeba było trochę do przodu zagrać tę piłkę. Jeszcze Mokrzycki! Ależ się ten mecz otworzył!
Ale się ten mecz otworzył i szóstka Głogowian ustawiona w jednej linii. Mokrzycki mógł popatrzeć, rozejrzeć się, użyć nogi, której by zechciał. Świetna decyzja, ale pasywność Chrobrego po tym niestrzelonym karnym będzie przerażająca dla kibiców Chrobrego. To jest zespół, z którego kompletnie zeszło powietrze. Bohater akcji we własnej osobie. Świetna decyzja. Zobaczmy, jak ustawieni są Głogowianie. Szóstka w linii, nie zdążył Bugajdis, ale to jego robota.
Za linią piłki.
No z tego właśnie słynie Odra, że naprawdę bronią dużą grupą zawodników, ale to się udało. Dankowski! Gol! 1-0 dla ŁKS-u! Mówiliśmy przed chwilą, że będzie ciężko, ale 2, 3 podania i jest trafienie dla gości. Trafia na 1-0. Feiertag.
Zastanawiam się, czy to on trafia, czy samobójcza. Trudno to było do skończenia. Tam miał piłkarza obok siebie. No dobrze, że ten gol pada w ogóle w tym meczu, więc tutaj na pewno ten mecz nam się ożywi jeszcze. Ale zobaczmy to wejście tutaj na tą prostopadłą piłkę. To było doskonałe zagranie. Tak, świetnie tutaj.
Na pewno kusiła go sama pozycja i ustawienie Bobka. Teraz szansa do kontrataku.
Młynarczyk, zostawili Niecieczanie tylko jednego obrońcę. Młynarczyk do lewej nogi. Młynarczyk! Kapitalny strzał, łapie kontakt ŁKS. Co za indywidualna akcja. 19-latka.
Konkrety po stronie ŁKS-u. Jedna sytuacja i jest gol. Młynarczyk, który do tej pory był mało widoczny, świetnie zachowuje się w tej sytuacji. Strzela bardzo mocno pod poprzeczkę i daje nadzieję dla swojej drużyny.
No zdawało się, że za długo czeka Młynarczyk, że przegapił ten moment, ale
Z tego, co pamiętam, jak przejmował zespół trener Skowronek. Dobra, prostopadła piłka Mokrzyckiego, świetna okazja, będzie szansa 2-0! Kapitalnie to zrobili. Pirulo! Ale Mokrzycki, asysta palce lizać. Był nieobecny, wypadł po drugiej kolejce, w trakcie tej drugiej kolejki doznał kontuzji. Wrócił, no ale przepiękne zagranie Mokrzyckiego, to jest to, o czym mówiłem. On ma to coś, on jest w dobrej formie, on jak widzi, to się nie zastanawia.